Cześć, witam Cię na kanale PitStop osiemdziesiąt osiem, gdzie będę mówił o różnych rzeczach związanych z motoryzacją, a może w przyszłości będę też robił testy lub rozmowy z innymi twórcami, którzy działają w strefie motoryzacji. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, bo jak widzisz lub nie widzisz, e, jest to moje pierwsze wideo. E, jak pewnie wiesz, o, większość osób wie, e, niedawno odbyła się konferencja firmy Apple, co wydaje się nie, nie być związane z motoryzacją, ale dajcie mi chwilę, chociaż już pewnie widać to po tytule. Co roku odbywa się konferencja, na której nasi panowie z jabłuszkiem w logo pokazują nowy sprzęt. No i najczęściej jest to jakiś iPhone, słuchawki, jakieś inne pierdoły, ale w tym roku pokazali kolejną iterację swojego telefonu. Ale jak wiemy, te telefony są z roku na rok coraz droższe. Oczywiście oferują coraz więcej, ale no to nie jest film o polityce cenowej Apple. W każdym razie faktem jest, że telefony są z roku na rok coraz droższe. Są tak drogie, można powiedzieć, że powoli robi się to oczywiście w polskich warunkach absurdalne, bo jakbyśmy przeliczyli sobie, ile kosztuje dla przeciętnego obywatela w Stanach telefon, no to wychodzi trochę taniej niż u nas. No i yy, stwierdziłem, że sp- sprawdzę, ile taki telefon kosztuje nowiutki. Yy, I nieraz się słyszy takie stwierdzenie, że no tyle pieniędzy za telefon, to mógłbyś sobie kupić samochód. No i idąc tym tropem, Yy, idąc tym tropem, yy, stwierdziłem, że sprawdzę, jaki dokładnie samochód można sobie kupić za yy, równowartość nowego iPhone'a. Według oficjalnych danych Apple'a najdroższa konfiguracja iPhone'a, czyli iPhone dwanaście Pro Max z pięćset dwanaście giga pamięci, kosztuje siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. E, więc jest to niemała kwota. Więc e, szukamy e, do siedmiu tysięcy dwustu złotych. E, samochody używane oczywiście, bo raczej na nowy nie mamy co liczyć, e, ani na samochód klasyczny, bo jak ma się siedem tysięcy dwieście złotych, to na, na giełdę klasyków nie macie co podchodzić. E, I yy, co? I nieuszkodzony, czyli mamy siedem tysięcy dwieście złotych, zdecydowaliśmy, że nie chcemy kupować sobie nowego telefonu, bo nie jest nam potrzebny, albo cena jest zbyt absurdalna, więc jedziemy do komisu, czy jedziemy do sprzedającego, mamy siedem tysięcy dwieście złotych, kładziemy siedem tysięcy dwieście na stół i odjeżdżamy nową furą. Chciałem na początku zrobić listę top pięć, ale za siedem tysięcy dwieście, jak się okazuje, to jest niemały pieniądz. E, wiem, bo mój samochód e, osobisty e, do niedawna też był e, kupiony za podobną kwotę, więc tu nam się rzuca, co mamy na start. E, na start mamy Renault Twingo benzynowe jeden dwa, dwa tysiące dziesiąty rok samochód, więc to jest całkiem świeży samochód i to taki, no powiedziałbym, przyjemny samochodzik, chociaż jedynka Twingo o wiele fajniejsza, bo trochę wyglądała jak taki zwierzak, dwójka jednak taka trochę bardziej bezpłciowa, ale wciąż fajny samochodzik miejski i dosyć świeży, chociaż z wyposażenia no to tam właściwie tylko elektryczne lusterka i radio i A B S. Ale no, moim zdaniem za cenę telefonu to jest kawał blachy jednak. E, dalej, co ma, co tam jeszcze zna-, co tam jeszcze znalazłem ciekawego? E, Dalej możemy przejść do... Mamy też niechlubny, niechlubny model z koncernu V A G. Jest to Audi A dwa, znienawidzony przez wszystkich, chociaż ja uważam, że był to całkiem ciekawy samochód, zwłaszcza z tym panelem z przodu, który można było tam zmienić oleje i tam, tam chyba był dostęp do różnych e, ogólnie obsługi, że tak powiem, samochodu. Zamiast grilla to mamy taką klapkę otwieraną. No i ten kształt taki, taki przyjemny, yy, okrągły. Yy, no okrągły, no fajnie, taki... Yy, ale tu w dieslu dwa tysiące jeden, no to jednak dziewiętnastoletni samochód, to za siedem tysięcy dwieście to możemy coś lepszego. Mnóstwo jest Yarisów też, mnóstwo Yarisów jedynek. Yy, Yaris w sumie fajny, fajny samochód też, dosyć niezawodny, no jeżeli wierzymy w markę Toyota, yy, no tylko jest paskudny w środku. Dwójeczka o wiele lepsza, ale dwójeczki do siedem tysięcy dwieście to nie ma takiej szansy. Może się pojawić takie pytanie, czy da się kupić markę premium? Jeszcze jak? Możemy sobie na, na przykład kupić Mercedesa, ale Mercedesa A-klasę. A-klasę drugiej generacji. jeden dziewięć diesel manual. Tutaj widzę w znamionowej tej, ile tam jest dokładnie, tam jest jeden osiem C D I, ale tam widzę, że jest jeden dziewięć, więc nie wiem, czy pomyłka, czy... No, ale A-klasa, ta pierwsze, pierwsze te modele A-klasy, no takie są trochę brzydaśne, bym powiedział. No ta późniejsza A-klasa, chyba trzecia generacja, o wiele ładniejsza, już taka... No te pierwsze dwie generacje A-klasy to bym powiedział trochę błąd. To, to żałuję, że, znaczy nie żałuję, ale tęsknię za Mercedesem, który miał, zaczynał się od E-klasy. Ale nie, że prawdziwy Mercedes zaczyna się od E-klasy, tylko naprawdę zaczynał się od E-klasy i albo miałeś kasę, albo jak nie, to wy... Albo miałeś kasę, albo jak nie, to no jesteś zbyt... Musisz sobie lepiej radzić w życiu, żeby zostać naszym klientem. Takie podejście kiedyś miał Mercedes, bo na tym polegają marki luksusowe, a teraz tego jest pełno wszędzie. Mamy oczywiście niezawodny wybór, jeżeli mamy siedem tysięcy dwieście złotych i mamy wybór, czy chcemy kupić iPhone'a, czy chcemy kupić um, sprawny i samochód, który nas najprawdopodobniej nie zawiedzie. Mamy samochód, który potrzebujemy takiego, takiego bitera, że tak powiem, żeby dojeżdżać nim do pracy, takiego daily. No to mamy oczywiście piękną, yy, najlepszą, ulubioną markę w Polsce, czyli Skodę Octavię jeden dziewięć, jedyneczkę, jeden dziewięć T D I. No nie ma lepszego silnika. No, ja z tego co wiem, to yy, oczywiście no, na realia polskie to lepszy silnik nie powstał. Taka jest przynajmniej, taki jest przynajmniej ogólnie przyjęty konsensus, więc yy, to co ja będę mówił, no, no nie ma, nie ma yy, lepszych silników jeden dziewięć T D I, J T D, ja nie słyszałem, nie wiem co to jest. Nie, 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 nigdy o tym nie słyszałem. jeden dziewięć T D I w każdym razie, to jest najlepszy diesel. H D I? Nie, nie wiem co to jest. jeden dziewięć T D I. Eee, Król polskich wsi. Nie no, nie śmiejmy się, no jeden dziewięć T D I jednak siedzi w wielu samochodach i yy, na pewno no, wykazuje się pewną niezawodnością, to jest niezaprzeczalne yy, i można o niego dosyć sporo nie dbać, yy, a on będzie dalej jeździł, ale no. W każdym razie, jeżeli ktoś potrzebuje daily, a, a ma na przykład już telefon, nawet, no jak ja, no nie wiem, no. Jak ktoś ma, ktoś dzwoni, ktoś pisze es em esy i tak dalej, a nie ma czym jeździć, bo jeździ rowerem, to uważam, że o wiele lepszym pomysłem jest wzięcie sobie Octavii jeden dziewięć T D I. No, może nie ma luksusów, ale no co, samochód jak samochód, nie? A, możemy też zainwestować dalej w markę premium i sobie kupić Audi A cztery B sześć. To taka jeszcze nawet ładna generacja, akurat całkiem ta zaokrąglona dupka w A cztery B sześć mi się podobała, to całkiem fajne było, muszę przyznać. No a z takich bardziej egzotycznych tutaj też możemy sobie zainwestować w brytyjską, w brytyjską klasę, czyli Jaguara X-Type'a w kombi. Także kombi można, nie wiem, zapakować, no można na wakacje jechać, można żonę zabrać, dzieci zabrać, psa. No nie jest to takie duże kombi, bo jednak ten X-Type to jest wielkości trójki mniej więcej bety, ale B M W serii trzy. Ale no co, fajnie i taki bardziej nietuzinkowy. Trochę takie robienie luksusu na siłę, bo tam niektóre te rozwiązania w Jaguarze to są trochę wieją kiczem. To ja już bym wolał chyba sobie Rovera kupić, siedemdziesiąt pięć i, i zapłaciłbym mniej i bym miał podobny wóz. No to z daleka i tak jak ktoś się nie zna, to nie widać. Jeśli zależy, zależy nam oczywiście na takim no, pseudoprestiżu, nazwijmy to. Chociaż te X-Type'y chyba są całkiem w porządku, no królowa angielska długo takim jeździła, ale no to głównie ze względu na to, że to jest po prostu produkt brytyjski. No i teraz przechodzimy do samochodów takich większych, jak już mamy właśnie, jak nie jesteśmy gówniakiem, jak mamy już nasze, naszą małżonkę lub małżonka i yy, mamy też dzieci i mamy psa, albo trzeba babcię czasem przewieźć, albo dzieci mają dużo koleżanek i ich wozimy na, nie wiem, na treningi czy do szkoły czy coś, no to mamy, jeszcze możemy sobie spojrzeć, jakie suwy i jakie, jakie najczęściej też minivany, bo jeżeli mówimy o większych samochodach, możemy kupić do siedmiu tysięcy dwustu złotych, czyli równowartość telefonu, który możemy sobie tam popykać tylko i najczęściej przeglądać Instagrama i tak dalej, więc polecam się zastanowić. Pierwsze co, pierwsze ogłoszenie, jakie w ogóle mi wyskoczyło za siedem tysięcy dwieście złotych w kategorii minivan slash S U V, to czerwone Renault Kangoo. Pozdrawiam pewnego niszowego dziennikarza motoryzacyjnego, pana redaktora, który bardzo by się ucieszył i oczywiście, że wybrałby Renault, czerwone Renault Kangoo zamiast y, iPhone'a. Natomiast kombiwany to jest taka kategoria, y, no wydaje mi się, że to dosyć trzeba być y, fanem, trzeba być zagorzałym fanem tej kategorii, żeby jeździć kombiwanem. Chyba że jest koniecznie potrzebny, znaczy koniecznie, do zbawienia koniecznie potrzebny. Chyba że jest potrzebny, Jakby wynika taka potrzeba, nie wiem, jest tam jako wół roboczy gdzieś tam na budowie, albo coś tam się wozi rzeczywiście, niekoniecznie na budowie, w jakiejś innej branży też, ale coś tam się wozi i tak dalej, to wtedy okej. Ale raczej wydaje mi się, że nikt nie kupuje kombivana z miłości. No i dalej mamy Renault Grand, Grand Espace, chyba tak się czyta, jeśli nie mylę, bo to jest francuska. No to jest na pewno y, gabarytowo największa ilość samochodu, jaką możemy dostać za cenę iPhone'a. Jakbyście porównali, ile nawet samej powierzchni, a nie, nie daj Boże objętości, ile objętości iPhone'ów się zmieści w objętości Renault Grand Espace, to jest dwójeczka, dru-, druga generacja, ile się nie mylę. No wydaje mi się, że to będzie bardzo dużo. Można to kiedyś policzyć, jakbyście chcieli, tylko musiałbym znać objętość nowego iPhone'a i objętość Grand Espace'a. E, dalej, e, co ciekawe, mamy do wyboru dużo samochodów amerykańskich, na przykład Ford Explorer z czterolitrowym silnikiem. No jest to na pewno ciekawe rozwiązanie, tylko pytanie jest, czy mając siedem tysięcy dwieście złotych na samochód, y, będziemy chcieli utrzymywać czterolitrową jednostkę, która żłopie paliwo jak pan Edek pod sklepem perfumy. Także, no ale oczywiście większość samochodów y, amerykańskich od razu są przerabiane na gaz, no bo jednak utrzymanie w warunkach, y, utrzymanie samochodu z takim spalaniem w warunkach cen polskiego paliwa, no to jest trochę nieopłacalne. A ja nie wychodzę z założenia, że gaz do kuchenek, tylko można jak najbardziej. Zresztą nawet Kickster chyba mówił, że to jest nawet lepsze dla silnika niż e, zwykłe paliwo, co nie do końca jestem przekonany, ale może tak rzeczywiście jest. E, w każdym razie dalej kontynuując e, trop amerykańskich samochodów, trafił nam się też Chevy, e, Chevrolet Equinox, e, tam jest trzy, trzy i cztery, trzy i cztery litra jednostka V sześć L S, także dobry taki silnik, tam chłopaki w Stanach teraz często swapują właśnie na L S swapy, znaczy L S swapy robią często w samochodach, wrzucają jakieś tam silniki rzędówki, nierzędówki, wkładają tam L S swapy, ale to nie te L S-y, tylko L S-y V osiem. Bo jednak te V sześć to, no jak wiemy, tam Ameryka choruje na V osiem. No i na koniec, jeszcze zamykając kategorię suwy i, suwy i minivany, a zakończymy ją suwem. Jest to marka premium, po raz kolejny się pojawia w tym zestawieniu, siedem tysięcy dwieście złotych, przypominam, w puli nagród. Jest to B M W X trzy pierwszej generacji, ale Anglik. Także no z jednej strony można mieć telefon, z drugiej strony można mieć X trzy, no tylko że jesteś nie po tej stronie y, samochodu, co powinieneś być, y, co może być czasem trochę problematyczne i niewygodne i niebezpieczne też, jeżeli nie widzisz, co się dzieje, gdy wyprzedzasz. Chociaż nigdy nie jeździłem Anglikiem, więc nie wiem. No w automacie, więc przynajmniej ci się nie będzie mylić tutaj, gdzie masz manetkę, gdzie masz y, ten, y, tutaj jak to biegi chodzą na odwrót i tak dalej, bo w, w samochodach brytyjskich chyba jest, kierunkowskazy są tak samo, tylko w Japonii jest odwrócone. Więc no, idzie się przyzwyczaić. No tylko pytanie jest, jak wydasz siedem tysięcy dwieście złotych na X trzy pierwszej generacji, to ile jeszcze takich iPhone'ów będziesz musiał włożyć, żeby ona jeździła?
To, a serwisy B M W bywają nieprzyjemne. No i na koniec, na sam koniec, wisienka na torcie. Powiew luksusu w tym zestawieniu i yy, crescendo tego, tej całej listy, czyli Alfa Romeo Spider. No, z silnikiem dwa litry to jest chyba Twin Spark, ale nigdzie nie jest napisane. Wydaje mi się, że to jest Twin Spark, czyli trzeba uważać. E, ale co? Jest czerwone, jest bez dachu, jest ładne, jest nawet ładnie utrzymane. To znaczy, że co? Kupujemy taką Alfę, siedem tysięcy dwieście złotych. E, możemy jeździć całe dwa tygodnie w ciągu roku, bo tylko tyle jest u nas dobra pogoda. I mamy kabriolet, i jest fajnie, i życie jest dobre, i nie mamy iPhone'a, nie mamy telefonu, nie stać nas na telefon, bo wydaliśmy wszystko na samochód i, i O C, i A C, i serwisy, i zapasową lawetę. <laughs> I nikt z nas nie dzwoni, więc nie musimy się martwić, że ktoś nam przerwie nasz niedzielny joyride Alfą Romeo, bo nie mamy telefonu. I nie jest nam on do niczego potrzebny, bo teraz w tym momencie jedziemy Alfą i jest, życie jest dobre. A poza tym czerwony kolor dodaje sto koni, to jest po pierwsze, a po drugie z daleka e, ktoś może to pomylić z Ferrari, chociaż rozmiarami niekoniecznie, ale na pewno jak ktoś się nie zna, pomyli to z Ferrari. A można podmienić znaczki, przecież były repliki, repliki chyba na G T V robione, czyli na tym, na też Spiderze, tylko z dachem. No, e, także mm, dajcie mi znać, jak Wam się podobała moja lista i jaką lepszą furę e, kupilibyście, yy, mając siedem tysięcy dwieście złotych do dyspozycji. Ja osobiście Wam powiem, że jakbym miał siedem tysięcy dwieście złotych do dyspozycji, yy, to yy, albo bym się zdecydował na Okulara W dwieście dziesięć E-klasę, bo jestem trochę Mercedesiarzem, yy, albo, albo kupiłbym sobie Forda Sierrę, ale nie tą nie z tej pierwszej serii produkcji, która jest taka kosmiczna, tylko już tą bardziej zmodernizowaną, tą trochę, tą drugą, bo kiedyś mój ojciec kiedyś taką miał i bardzo mi się ten samochód podobał i bardzo fajnie się jeździło i miał super takie miłe, miękkie, pluszowe siedzenia. Takie naprawdę plusz, no takie jakby się z jakiegoś misia zdarło czy coś. Super samochód. Em, polecam, chociaż ich jest bardzo mało. Mm, I gniją. To też minus. W każdym razie dajcie mi znać, jaki samochód byście kupili w tej samej cenie i czy jednak wybralibyście upgrade swojego telefonu, czy zakupienie jakiegoś fajnego grata w tej samej cenie. Pozdrawiam Was serdecznie, hej.